Witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Fahrenheit. Wracamy do naszej wspaniałej gry, jednak dźwięk nam się nie zepsuł.
Thank you for your help, Professor.
Ale gra się zacina. Boom! F P S-y spadły! What the fuck? W ogóle te dźwięki profesora. Ale nie dźwięki, co ja gadam, ruchy. Jakie, o co chodzi? Czemu oni chcą mnie zabić? Goddammit! Co ja wam takiego zrobiłem? Czy te samochody same ruszają? Nope. Kolejne. Okej. Why me? O, jakie to długie combo. Boom! Boom, bitch. Get out the way. Profesorek, żyjesz?
Professor!
The Codex speaks of the coming of a child, a prophet, the answer to all of life's questions.
Serio? Umierasz?
The Oracle kills to find the child.
Dziecko, ta dziewczynka. O mój Boże. Gościu, pieprz się! Nogi z dupy ci powyrywam, ty pieprzony proroku. Gdzie my się znaleźliśmy? Czy to jest ta dziewczynka? Halo? Dziewczynko! Jep, tak? Nie.
Ah, there you are.
Pieprzony prorok.
I've been looking forward to meeting you. Few men are capable of resisting an oracle. What is there so different about you? The chroma. You have the chroma. So that explains it. How did you ever acquire it?
To oni tak nazywają nasienie?
No matter. What matters is, the time has come for you to die.
Pierdol się.
Chroma.
Chroma? What does that mean?
The force that created the universe, the origin of everything. It gives extraordinary powers to those who possess it.
Yeah.
Why me? Why choose me?
Pure chance. The Executor is always taken from the crowd. It's a great honor for you to be chosen to serve
Pierdol się za taki zaszczyt, serio.
Enough talk. Other matters await my attention. We will see each other again in the other world. Gibintina quentaune.
Mam się przygotować? O mój Boże. Run! Okej, przygotuj się. Żywcem mnie nie weźmiecie! O nie, nie po tym wszystkim. Lubię koty, ale ten może być wyjątkiem. Jakby nie patrzeć. Tak łatwo mnie nie dopadniesz! Ta mowa wygląda trochę jak ten z Hugo, Gorączka Czarnych Diamentów. Stara giera. Fajnie się w to grało. Run, Forest! Ra nie, run przez Forest! Lukas! <laughs> Jesteśmy szybcy, szybsi, szybsi od pantery. Nice! W końcu za ludzkie moce, nie? Okej, przyspiesza. Ta sucz się przybliża. Go fuck yourself. O. Czy ta dziew... Zgaduję, że dziewczynka przyszła mnie uratować? Agata! Kochana moja staruszko.
Agatha? But how...
Dzięki.
Listen closely, Lucas. Those who employ the Oracle are searching for a little girl, a perfectly pure soul that's never been incarnated.
No,
Her coming was foretold by the most ancient prophecy in human history.
nawet nie wiem, jak wygląda.
She's the one you see in your dreams. You must find her before the Oracle does and put her someplace safe. Hurry, there isn't much time and they are already back on your trail.
Okej. Gdzie mam ją znaleźć?
Gdzie ja jestem w ogóle?
I must inform you that we are unhappy.
Very unhappy.
He has escaped you again.
First in the museum lot.
A big mistake, the museum lot.
And then in the wave. What's worse, you showed yourself openly to him.
And all for nothing.
It's just... I was unaware of certain factors, my lord.
Ha! Ma pierdol.
Which factors?
Na dywaniku.
He possesses the chroma.
That's impossible.
Idiocy!
Possible.
How could he possess the chroma?
I know not, but it is a certainty that he does. This is how he resisted my psychic attacks and successfully evaded the police.
This could force us to change our plans.
This is serious.
Very serious.
That is not all. Someone has intervened.
What do you mean?
Agata?
While you were with him in the wave?
Yes, my lord. Someone brushed aside all of my attacks on Kane and protected him.
It was not one of ours.
Certainly not.
No. I think it was something else. Its chroma was...
Babcią!
different.
Another clan?
That's impossible. Only we are left.
We have a rival.
Who searches for the Indigo Child as we do.
They must not find the child.
That would be a catastrophe.
A disaster.
Kane is on their side.
Unless they are just using him.
He is the key.
He sees through our eyes.
Nie, wcale nie.
Must not find the child.
You must deal with this problem.
Definitively.
I have already taken measures. He will be definitively dealt with, and soon.
Do not disappoint us.
You may leave us.
Po moim trupie. Po moim pieprzonym, śmierdzącym trupie. Czy my zaczynamy łysieć? Nie łysieć, tylko siwieć?
The Oracle is in Marcus's church. There's not a moment to lose. I've got to warn him or he's dead.
A nie, przefarbowaliśmy sobie włosy po prostu. Okej, w sumie sprytnie.
We should wait, Carla. Backup will be here any minute now.
No way. This time I'm gonna get him. The desk guy swore to us that he was in his room, and he's not gonna get away.
I hope that guy didn't screw up when he said he recognized Kane's photo from the papers. He looked so blind he wouldn't recognize his own mother in a phone booth.
We'll find the answer in room three sixty-nine.
trzy sześć dziewięć. Fajny zbieżność linii cyfer. Wstawaj. Dobra, już mamy coś ciekawego do wzięcia. Eee, telefon? Do brata zadzwonić?
Pick up, Marcus, pick up.
O.
Hello, my son.
Rozmowa.
What can I do for you? Sir, can I help you with something?
Where is he hiding?
A nie, ten koleś przyszedł. Boże. Nie ma opcji.
Marcus! No!
A mogliśmy zdecydować.
That's the end of my story.
Jeszcze, dobra. Telefon. Musimy go ostrzec. Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Wracam do was z powrotem. Był pewien problem, ponieważ od tego momentu przez jakieś piętnaście minut skraszowało mi plik w nagraniu, więc postanowiłem nagrać jeszcze raz. To tylko taka krótka informacja. Wracamy do gry. Teraz wybierzemy poprawną opcję. Nie wiedziałem, że Marcus... że ostatni moment, przed którym Marcus zginął, był wyborem Marcusa, a nie naszym. To jest właśnie minus tej gry, że czasami nie wiemy, którymi postaciami się ruszamy.
Pick up, Marcus, pick up.
Teraz pójdziemy odebrać telefon. Wstawaj, Marcus!
Hello, my son.
Telefon.
I'll be with you in just a minute. I just need to answer the telephone.
Biegiem! Wbijam do środka. Hopa. Mało czasu. Odbierz.
Saint Paul's Cathedral.
Marcus, he's in the church. Don't let him get anywhere near you.
Lucas? Is that you, Lucas?
Nie pytaj się, rób co mówię. Nie ma czasu.
I don't have time to explain, Marcus. Run right now. Shut the doors and lock them tight. I'm begging you, just, just do what I say.
Oh, come now, Lucas.
Just do it now!
Okej. Zamknięte. Wracamy do telefonu. Hello?
All right, I'm locked in. Now, can you explain what's going on?
Call the police and don't come out until they get there.
Lucas?
Three six nine. Here it is.
Okej, trzy sześć dziewięć. Oj, Lukas, biedaku. Prepare your anus. Wbijamy na chatę. I hopa! <laughs> Co jest?
Either he's gone through some changes since the photo, or this is not him.
Ups.
Shit! What the hell happened?
Calm down, girl.
Przepraszamy za wejście.
I think there's been a slight misunderstanding.
Nie przeszkadzajcie sobie.
Ty, Tyler, it was the wrong room.
Huh?
Ups.
Be another room three sixty-nine down the hall somewhere.
Jak ta szósteczka? Dobra. trzy sześć osiem. Czy to będzie trzy sześć dziewięć? Eee, tu. Opa. Wbijamy na chatę, Lukas, nie ruszaj się.
I think the bird has flown the coop.
Łup.
I'm gonna find him, Tyler. I promise you.
Come on, let's go.
Próbuj. Okej, Tyler zamieni się w Spidermana. Spoko. Hm. Halo, halo.
Lucas, you have to come over right now. They say they'll kill me if you don't come.
God damn it.
At the old amusement park. Please. Hurry, Lucas.
You must realize now that I am not joking.
Braciszka udało się wyratować, ale...
So please, don't delay.
W sumie Markus ma priorytety. Markus to spoko morda. O mój Boże. Mają na mnie haka. Niedobrze. No i jedziemy. Minus dwadzieścia sześć stopni Celsjusza. Ja pierdzielę. Ale mróz.
I'm moving towards my death. Everything that I've been through since the second I entered that diner, all of it was leading me to this moment. I was tired of fighting, running, and hiding all the time. I was losing anyway. There was only one thing left to do. Try to save Tiffany's life.
Czy ten clown naprawdę ma zachęcić dzieci do przyjścia do tego miasteczka?
After that, I decided not to fight my destiny anymore.
Prze- Kobieto, przestań drzeć mordę.
Tiffany! She's at the top of the roller coaster.
Ej, czy to jest ten...
I have to find a way up there.
Czy to jest ten menel, który był pod restauracją?
That's weird. I get the feeling I've seen that guy somewhere before.
Okej. Spoko. Obserwują mnie te menele. Czego oni ode mnie chcą? Kobieto, zamknij się! Ej, gdzie jest ten kruk? On mnie prowadzi. Kruczku! Sprowadzasz same kłopoty, ale okej. Dobra, poleciał tam. Musimy wejść tutaj, tak? Gdzie mam iść? To jest jakaś maszyneria? Wejdźmy, zobaczmy co jest. A, ona jest przyczepiona tam na... Gdzie ona jest? Nie widzę. Dobra, mniejsza mgła. O mój Boże, uratujmy ją, bo... Nie mogę słuchać jak się mordę. Tylko dlatego się ratuję, kobieto. Żebyś się w końcu zamknęła.
Normalnie by mnie tu nie było. Wbijamy. Jej! Czas na przejażdżkę. Ja dawno nie jeździłem takimi samochodzikami. W sumie nigdy nie jeździłem takimi samochodzikami na takiej kolejce górskiej. Chciałbym. Ale w Polsce niestety niczegoś takiego nie ma. Są jakieś malutkie popierdółki, które wyglądają jak to, jak to, co mamy tutaj. Nigdy nie byłem na prawdziwej kolejce górskiej. Ja podejrzewam, że byłaby to świetna zabawa. Dobra. Papa. Ten wózek też nie wygląda jakoś super przyjaźnie. Serio?
Go away, Lucas. It's a trap. They're going to kill you.
To czemu wołasz po pomoc, skoro nie chcesz jej? Chcesz... O mój... Ach. I tak pójdę. Okej. Skorzystaj z klawiszy kierunkowych, aby utrzymać wskaźniki na środku i w ten sposób pomóc Lukasowi utrzymać równowagę. Okej. Okej. A, czyli tym razem jest to, co powinno być od początku. Wcześniej jak graliśmy Karlą, to musieliśmy używać lewo-prawo, żeby i się samo kierowało ku środku. A teraz za pomocą właśnie lewo-prawo... Inaczej. Nieważne co kliknęliśmy, wskaźnik leciał do środka w przypadku Carli. A tutaj musimy klikać odpowiednio lewo-prawo, żeby było ku środku. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jak nie, to trudno. O, Lukas, Lukas, spokojnie, spokojnie. Już coraz bliżej. Ojej. Nie patrz się w dół, pamiętaj, tylko się nie patrz w dół, a wszystko będzie dobrze. Nie, nie, nie. Ło, ło, ło. Spokojnie, spokojnie. Już prawie, już prawie. Nie szalej, mordo. Już jeszcze kroczek. Udało się. Dobra. Chodź, chodź, przytul. Gdzie jesteś? Okej, linka. Jej, uratowałem cię. A teraz czas na pro... O.
Enjoy your ride to the other world.
Serio? Powtórka z mieszkania? Wow. Prawie... Okej. Czemu mam w ogóle wybrać opcję możliwości wybrania proroka? Pieprz się prorok, gram Kane'em.
That's it. It's over. Now there's nothing to do but wait, though it shouldn't be long. Perfect. All has gone according to plan.
Mam nadzieję, że nie będzie tej gierki, mam numlock włączony, a wtedy mi nie działa.
I sense another signal.
Cerebral spinal activity. I think he's dreaming.
O nas mowa? Okej, mamy sen. Znowu jesteśmy mali? Mali? Okej, okay, wspomnienia z dzieciństwa. Hej, krzyż. Ale sad. Bum. Opa. Co się dzieje? Markus, wstawaj. Dryń, dryń. Pobudka.
Wake up, Marcus. It's time.
Już czas. Musimy to zrobić.
Hurry up. We don't have much time.
Are you sure you want to go, Lucas? It could be dangerous.
We have to go in there ready for anything, Marcus, right? Maybe there'll be an alien spaceship inside, or the tomb of an ancient king with all of his treasure.
O co chodzi? Ej, może to jest ten moment, w którym dowiemy się...
Giant frozen dinosaur? And what if it's a secret weapon to take over the world?
Kiedy dowiemy się, czemu jesteśmy przesiąknięci tą chromą.
Come on, let's hurry. The hangar's gonna be well guarded. We better get going if we don't want Mom and Dad to catch us.
Czy możemy coś wziąć z mieszkania, co nam się przyda? Eee, how about nope? Dobra, hopa. Hmm. No okej, znowu podróż do bazy wojskowej. Uuu. Ciekawie. Dobra, którędy musimy iść? A musimy iść tędy, nie. Może nie ogarniam tej mapy. Dobra, chodźmy tędy. Jep, tędy musimy. Czy co? Musimy na pewno uważać na światła. Okej. Eee, chodźmy może tędy. Żeby nas nie zobaczyli.
Don't move or I'll shoot! What the hell are you doing out here at this hour?
Z- zobaczyli nas.
Get back to your home immediately.
Jakim cudem? God damn it.
You're crazy, Lucas. We're lucky that he let us go. But if he catches us again, they're gonna beat our butts.
You do what you want, Marcus. I'm going back.
Idziemy. <laughs> Fajnie, że mamy jeszcze jedną próbę. Ciekawe, co by się stało, gdyby nas złapali. Byśmy przegrali grę, czy co? Pewnie tak. Dobra. Okej, tędy nie. Może to światło nas złapało. Biegiem, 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 biegiem. Nie!
Don't move or I'll shoot!
O! O! Dobra, nie, inaczej zrobimy. Przejdziemy sobie tędy. Nie latuje do nas, okej. Tutaj światło nie sięga, więc ich łatwo wykiwamy. Do przodu, do przodu. O, ho, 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 ho. Przez tą, przez tą skałę mogę... Przy... Nie, raczej nie mogę. Nie widzę tutaj... Uuu, uwaga! Nie widzę tutaj miejsca. Szybko zanim wróci ten płomyczek. Płomyczek.
Don't move or I'll shoot!
O mój Boże, jak ja mam to ominąć?
Don't shoot, sir. We're just kids. We're the Kane boys.
What the hell are you doing out here at this hour? Get back to your home immediately.
Uparte gnoje! Dobra. Teraz się rozejrzę, żeby nie było kolejnego problemu. Na pewno musimy tędy przejść, bo to światło nas złapie. Trójka, co daje trójka? A, dobra, powiększenie mapy. Ej, ej, ej! Szalony. Na pewno nie ma drogi tej? Pewnie to światło nas złapało.
Don't move or I'll shoot.
Co jest? A może muszę poczekać, aż się odwrócą, czy coś w tym stylu. To by miało sens. Dobra, do pięciu razy sztuka, czy tam cztery. Kiedyś się uda. Go, go, go. Aj, lamie. Dobra, jesteśmy tutaj. Poczekajmy, aż się odwrócą. Raczej o to chodzi, innej drogi tutaj nie ma. Tutaj światło nie sięga. Okej. O, pa...
Don't move or I'll shoot.
Czyli nie możemy być koło tej skały. Spróbujmy przebiegnąć koło domku po prostu. Okej. O, tutaj widać. I tutaj nas nie widzą. Dobra. Nie patrzy się. Mogę? Go, go, go. Szybko. A, pięknie. Mogłem tak od razu. Dobra, po linii, której... Leroy! Biegiem, biegiem, biegiem! Nie, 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 nie. O, tędy nie mogę. Okej. Tutaj światła nie ma. Mm. Jak jest linia? Z...
A soldier, quick, let's hide.
O. Szybko, szybko, szybko! Za samochodem. Za samochodem. Tu nas nie zobaczy. Co nie? Markus, tyś... O mój Boże! Co on wyprawia? Chodź tu, sieroto. Chodź. Dobra, poszedł sobie. Ale byłoby przesrane, gdyby przez tego idiotę by nas złapali. Żałowałbym, że uratowałem mu życie. O mój Boże. Dobra. Eee, sobie po linii. Teraz musimy przebiec tędy. Ale tutaj koleś chyba obserwuje, nie? Jep.
We can't go any further. That soldier's blocking the way.
One of us should sneak around the back and find a way to avoid him.
Ale jako... No okej, jako tył. Ej, ja mogę go przesuwać? <laughs> Chodź ze mną, Markus. Nie chcę być sam. <laughs> Bez ciebie nie idę. Dobra, olać go. Hopa, hopa. Ej, coś jest, okej.
Po prostu tyle? Okej. Co, ten typ tutaj idzie? Fakt, on idzie. Okej. Lecimy. B. Uwaga, uwaga. To jest typek. Leci, wejdźmy w tą stronę. Ej, easy. Ej, ale Markus za nami nie biegnie. Co jest?
Better wait for Marcus before going on.
A, oddzielnie musimy przejść. Taką cholerę. O mój Boże. Chodźmy szybko, zanim wróci. O, wraca. Tak, tak, tak. Nic chyba nie ma. Jeb, wraca. Ale jesteśmy już tutaj, więc nie ma problemu. Jej, perfekt. Czy mogę się zamienić miejscami?
Now what?
The only way to get to the hangar without being seen is to climb up the telephone pole and hang off of the cable.
Impossible. That pole is right under the guard's nose.
I know, but there's no other way.
Listen, I'm gonna try to get him to look the other way. Meanwhile, you run and climb up the pole. I'll try to set it up so you have enough time.
Okay, but how are you gonna get in?
I'll meet you back at the house. You tell me everything when you get back. At least that way we'll know for sure whether there's a flying saucer in that hangar.
Okej. Brzmi jak plan, w sumie. Czy Markus teraz tańczy? Co on robi? Umc, umc, umc. Dobra, ja ten moment zakończę w tym momencie. No cóż, zapraszam was do kolejnego odcinku z serii Zagrajmy w Fahrenheit. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, pa pa.